Cześć, tak trochę do góry nogami. Film instruktażowy, jak murować czysto. Kielenka trzeba, żeby miała róg. Tak, no przynajmniej ten już jest starty, ale żeby ostry miała. Taka mam taką kielenkę. I prowadzenie kielenki, jak wybieramy zaprawę, to jest takie nie po całej cegle, o tak ciągniemy, tylko rogiem tym, o tam w środku, nie? O. W taki sposób. Eee, nakładam, nakładam kielnią, no kielnią, nie, <laughs> zaprawę. O. Zaprawa jest takiej konsystencji, no teraz pokażę w wiaderku. Tu można delikatnie ściągnąć o tak. Cyk. Na tą część cyk. Cyk. I teraz kładę. No, tu jeszcze wypełnimy. Kładę. Jednocześnie dociskając cegłę i wybieram to czubkiem, nie? O. I dociskam tu. Wybieram czubkiem. Tak. I jeszcze dociskam jak tam trzeba. No oczywiście poziomicę trzeba używać jeszcze, nie? O. No i teraz czekamy, aż zastygnie. I takie ubytki, jak na przykład są tutaj, o takie dziury, no to nie powinny być w zasadzie, no tam nieszczelnie dosyć jest, ale staram się tak nie robić. No tak jest zazwyczaj, nie jak tutaj, nie jak tu. A jak jest coś takiego, że na przykład o tu powiedzmy trzeba, to, to trochę gliny potem takiej yy, półsuchej upchać już. Tylko to trzeba, no cegła ręcznie formowana, sam jak wiesz, ona słabo ciągnie tą wodę. Znaczy długo jest glina miękka, nie? Można ją jakoś tam potem uformować. Ale właśnie w taki sposób, czyli wezmę teraz taką cegłę normalną, ceratbucką, bo tam nie wziąłem tylko trzy tamte. Ciach, ciach, tu mogę ściągnąć, tak. I teraz kładę, nie? I znowu tym dobrze jest, o, wytrzeć kielenkę o wiadro i teraz ciach, o, o. Bo jak zrobię tak i pociągnę tak, to pomarzę to wszystko, nie? Niby równo jest, ale lepiej tym różkiem o tak wybrać, o. I to cała filozofia czystego w miarę murowania, nie? No. Także tyle.